Ostatnie dni przyniosły ważne wydarzenia na linii Putin-prezydent USA a wojna w Ukrainie. 15 sierpnia 2025 w Anchorage, Alaska, odbył się szczyt prezydenta Donalda Trumpa, USA, z Władimirem Putinem, Rosja. To pierwsze tego typu spotkanie od rozpoczęcia rosyjskiej inwazji na Ukrainę w 2022 roku. Trump zapowiadał wcześniej szybki koniec wojny, ale po szczycie nie ogłoszono żadnego konkretnego porozumienia. Trump po spotkaniu zmienił stanowisko i przestał naciskać na natychmiastowe zawieszenie broni, zamiast tego mówi o trwałym porozumieniu. Ta retoryka jest zgodna z oczekiwaniami Putina i różni się od wcześniejszych ostrych zapowiedzi nowych sankcji na Rosję. Putin zabiegał o zakończenie izolacji Rosji i sprowadził rozmowy do kwestii tzw. rosyjskich obwodów donieckiego, ługańskiego, chersońskiego i zaporożskiego, które Rosja nielegalnie anektowała. W międzyczasie rosyjska armia kontynuuje ofensywę w obwodach charkowskim i sumskim, nie zgadzając się na pełne zawieszenie broni. Ze strony Ukrainy armia odbiła kilka miejscowości w rejonie Dobropillia, trwa kontrofensywa w rejonach Charkowa i Sum, a w obwodzie Belgorod w Rosji doszło do masowych ataków ukraińskich dronów. Ukraina wyzwoliła miasto Pokrowsk w Donbasie i notuje postępy w obwodzie sumskim. Trump wywiera presję na prezydenta Zełenskiego, by zgodził się na ustępstwa terytorialne, ponieważ według Putina tylko wtedy jest możliwy pokój. Waszyngton naciska Kijów, by szybko zakończyć wojnę, co dla Ukrainy i Europy oznacza presję na kompromis, z którym Ukraina się nie zgadza. Podsumowanie. Szczyt USA-Rosja nie przyniósł przełomu, ale zasygnalizował zmianę tonu USA na bardziej ugodowy wobec Rosji. Walki w Ukrainie trwają, rosyjska ofensywa nie ustaje, natomiast Ukraina odnotowuje lokalne sukcesy. Rośnie międzynarodowa presja na Kijów, by zaakceptował ustępstwa wobec Moskwy.